Zaczynamy nowy rok, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci od mocnego akcentu. Właśnie zatwierdziłem umowę, która stanowi kolejny aneks do umowy z dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie kupienia na wyposażenie Wojska Polskiego modułowych karabinków GROT. To są dobre karabiny, sprawdzone. To są karabiny, które cieszą się uznaniem ze strony żołnierzy Wojska Polskiego, ale także żołnierzy wojsk ukraińskich. Mimo tego, że ten produkt był tak atakowany, sprawdził się. Sprawdził się w boju. To jest najważniejszy egzamin, który karabinek GROT zdał. Dlatego też zamawiamy prawie siedemdziesiąt tysięcy egzemplarzy dodatkowo karabinków GROT, a też rozmawiamy na temat tego, żeby w ciągu następnych kilku tygodni podpisać kolejny aneks. Potrzeby nasze są duże. Tak jak mówiłem, podtrzymujemy nasz cel minimum trzysta tysięcy żołnierzy Wojska Polskiego, a więc tyle możemy mówić, że o takiej liczbie karabinków mówimy, ale to oczywiście nie wszystko, bo musimy mieć też przygotowane karabinki, które będą stanowiły wyposażenie dla rezerwistów. A więc trzysta tysięcy, minimum trzysta tysięcy Wojska Polskiego plus rezerwiści to jest liczba, o której mówimy, jeżeli chodzi o zamówienie na karabinki GROT. Bardzo się cieszę z tego i gratuluję, że fabryka rozwija swoje moce produkcyjne, swój pro-, potencjał produkcyjny. Bardzo na to liczymy. Liczymy, że fabryka, radomska fabryka broni będzie mogła produkować bardzo dużo karabinów. Mamy też nadzieję, że staną się one również naszym argumentem eksportowym, że naszym walorem eksportowym będzie GROT, bo przecież, tak jak powiedziałem przed chwilą, to broń sprawdzona w boju. Chcemy być też przygotowani na wykorzystanie tej broni w dużej ilości. Oczywiście nie chcemy, żeby doszło do tego, żeby Polska była zaatakowana, dlatego zbroimy Wojsko Polskie, dlatego zwiększamy liczebnie Wojsko Polskie, odstraszając agresora, ale mamy też w pamięci doświadczenia ukraińskie. Wtedy, kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę, wtedy władze Ukrainy, na przykład w Kijowie, wydały mieszkańcom Kijowa na dowód osobisty karabiny, tak żeby mogli bronić stolicy swojego państwa. Mówię o tym, żeby uświadomić nam wszystkim, że potrzebujemy znaczące ilości karabinów GROT, że to zamówienie, które przed chwilą zatwierdziłem, ten aneks, kolejny aneks, to pierwszy aneks w tym roku.
Będą następne aneksy, tak żeby Wojsko Polskie było wyposażone w ten nowoczesny karabinek, ale żeby także w magazynach wojskowych tej broni było pod dostatkiem, bo oczywiście wszyscy chcemy pokoju, ale żeby osiągnąć pokój, musimy szykować się do wojny. Konsekwentnie w związku z tym wzmacniamy Wojsko Polskie, wyposażamy Wojsko Polskie w nowoczesną broń. Gratuluję i dziękuję prezesowi Polskiej Grupy Zbrojeniowej i prezesowi Fabryki Broni w Radomiu za to, że zwiększają moce produkcyjne tej fabryki i liczę na więcej. Liczę na to, że GROT będzie tym karabinkiem podstawowym w wyposażeniu żołnierzy Wojska Polskiego. Jego modułowość powoduje, że może być wykorzystywany we wszystkich rodzajach Wojska Polskiego. Jeszcze raz gratuluję i dziękuję.